Przez pół roku swoje popisowe dania w hotelu Tarnowia gotowały tarnowskie VIP-y. Wachlarz smaków i rodzajów kuchni był dość szeroki.
Zaczęliśmy od Urszuli Augustyn, posłanki, która ugotowała indyjską rozkosz. To był taki kurczak z chutneyem mango, bardzo zresztą smaczny. Potem była radna i bizneswoman Małgorzata Mękal, która robiła tort z polędwicy w zredukowanym winie. Był Jerzy Kosiba, znany dziennikarz, który gotował tagliatelle z łososiem, parmezanem i orzechami. Był Rafał Huszno, muzyk, lider zespołu Totentanz, dziennikarz radia RDN, który gotował karkówkę malajską. Była Barbara Quirino, nie trzeba jej chyba szerzej przedstawiać, która gotowała oczywiście lasagne, no jak to klasyczna tarnowska Włoszka. No i teraz ostatni w tym cyklu półrocznym Grzegorz Janiszewski, znany aktor, kiedyś miał swoje programy kulinarne w jednej z tarnowskich telewizji.
Jurku, łosoś jest w piecu. Mamy 20 minut czasu na to, żeby przyrządzić resztę składników twojej potrawy. Wrzucamy tagliatelle i to jest jakby sprawa prosta. Chodzi o to tylko, żeby było al dente. Ale klucz to sos. Powiedz, jak się robi ten sos.
Zaczynamy od tego, że oliwę na patelnię dajemy, następnie ląduje tam drobno pokrojona cebulka, troszkę czosnku, podsmażamy to lekko i wtedy dajemy szpinak.
W tą niedzielę wszystkich miłośników gotowania i smakowania zapraszamy na półfinał całej akcji, połączony jak zawsze w każdą ostatnią niedzielę tygodnia z brunchem.
Ludzie, którzy przychodzą i degustują tą potrawę ugotowaną według przepisu VIP-a, znanego tarnowianina, mają specjalną ankietę. Na tej ankiecie wystawiają ocenę od 1 do 6. Teraz to jest podliczane i osoba, która otrzyma najwyższą średnią, no po prostu wygra. A osoby wszystkie, które brały udział w losowaniu, z kolei wśród nich będzie losowana jakieś kilka atrakcyjnych nagród, a chyba najbardziej atrakcyjna, co prawda odległa, ale nie tak bardzo, to bal sylwestrowy w hotelu Tarnowia.
Słodycz marchewki, lekko złamana balsamico i to czuć, troszkę pieprzu.
Trochę pieprzu, tak.
Pire głęboko masełkowe, jest to, co lubimy najbardziej.
Dobre pire nie może być dietetyczne, niestety.
Oczywiście, albo dietetycznie, albo smacznie.
Albo smacznie, to prawda.
Nie udawajmy, że jest inaczej.